Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stare, stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie E T F, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mo-, mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowa edukacja kropka com, zakładka forum Discord.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy temat wejścia na nowe szczyty historyczne. Wiele osób zadaje sobie pytanie, co to oznacza. W praktyce oznacza to jedną rzecz. Nie będziemy mieli recesji w tym roku. W recesji w rozumieniu cyklu kredytowym, bo zawsze jest problem z definicją recesji technicznej. W ogóle problem recesji zawsze jest wyraźny dla ekonomistów, ponieważ dwa kwartały z negatywnym P K B nie przewidują zjawisk recesyjnych. Z punktu widzenia indeksu. Dlaczego? Czym innym jest techniczna recesja bessa. Jeżeli indeks jest zdywersyfikowany globalnie i uzyskuje zyski z innych rynków, nie rynku lokalnego, tylko na przykład w połowie z innych rynków, to lepsza rzeczywistość gdzieś indziej może wynieść indeks, tak było z DAX-em.
Więc jeżeli weszliśmy na szczyty historyczne, tylko jedno zjawisko może spowodować bessę na rynku i recesję. Duże, nieznane, jednorazowe wydarzenie. Czy mamy dzisiaj do czynienia z takim wydarzeniem? No nie. Przynajmniej my go nie widzimy, co prawda. W trakcie tej paniki ceł Trumpa ogromna część inwestorów mówi, a bessa, recesja, coś tam. I zawsze tak mówią i zawsze się mylą, prawie zawsze, ponieważ inwestorzy przykładają uwagę do mainstreamowych mediów i tych nagłówków, o których wszyscy mówią. Natomiast rzeczywistość zawsze jest lepsza niż ta, o której wszyscy mówią. Przede wszystkim mamy korektę, bo może być gorsza, jeżeli nie mamy tej korekty. Ja przewiduję, że ten rok będzie dobry dla rynku amerykańskiego, co prawda, z pewnymi problemami, ponieważ jeżeli zobaczymy metodologię liczenia według M S C I World Index, to okaże się, że Stany Zjednoczone na przestrzeni od dwutysięcznego, według metodologii M S C I tak naprawdę jeszcze wcześniej, od szes-, od szesnastego roku, od końca tej korekty w kształcie litery W, są albo pierwsze, albo czwarte, jeżeli chodzi o najlepsze rynki z rynków M S C I. Natomiast to się zmieniło w tym roku i dzisiaj Stany Zjednoczone są na poziomie trzydziestym dziewiątym z czterdziestu siedmiu rynków, czy czterdziestu dwóch, już nie pamiętam, więc jeżeli uwzględnimy słabość dolara, jest to dodatkowy czynnik wpływający negatywnie w odzwierciedleniu do globalnego koszyka walut. Natomiast temat dolara będzie omawiany w następnym materiale. To nie jest coś strasznego, od razu mogę powiedzieć. Chociaż osłabianie dolara sztuczne przez Fed, przez władze federalne ma negatywny czynnik dla P K B i może spowodować rewizję zysków w dół, to zdywersyfikowany globalnie indeks amortyzuje negatywne zjawiska i negatywny wpływ, e, kursu dolara na eksporterów i importerów, bo nieprawdą jest to, że słaby dolar jest dobry dla jednej grupy, a silny dla drugiej. Duże firmy są zabezpieczone, to często zrywa zabezpieczenia, stanowi to koszt. I tak naprawdę my jesteśmy w świecie powtórki z, y, poprzedniej prezydencji Trumpa. Dolar wtedy spadł do poziomu trzy czterdzieści. Coś się strasznego stało? No nie.
Dolar działa trochę, czy w ogóle waluty trochę zachowują się jak taka y, waga do ważenia. Krótkoterminowo wpadają w jakiś pułap, w jakieś wartości, ale długoterminowo wracają do swoich starych poziomów. Złotów, porównywanie też dolara do złotówki jest problematyczne dla inwestorów, bo złotówka jest globalnie silna. Porównajcie Państwo sobie kurs dolara do złotówki. Australijskiego, kanadyjskiego, nawet euro i w ogóle nawet juana chińskiego. To są waluty, które się osłabiają do złotówki, co świadczy o konserwatywnej polityce Polski, banku centralnego, ale również oznacza inne czynniki. Na przykład wynika to z napływu kapitału do Polski i do Europy, który my obserwujemy. Jeszcze taka mała dygresja, zanim wejdziemy do kalendarium ekonomicznego. To nie będzie długi film. Zwróćcie Państwo uwagę na jedną rzecz, że indeksy, co jest zgodne z oczekiwaniami, o których mówiłem na Discordzie i na YouTubie zresztą na początku roku. Indeksy zawierające dużą część finansów radzą sobie lepiej od indeksów niefinansowych, ponieważ cykl kredytowy w Europie jest silniejszy, o czym mówiłem wcześniej. Fisher Investment o tym wspomniał niedawno, ja o tym mówiłem trochę wcześniej. Natomiast Fisher Investment nie wymienia konkretnych państw ze względu na politykę firmy, która nie chce faworyzować żadnego rynku czy żadnej firmy innej. Ze względu na nie do końca jasne mm, legislacje w sprawie doradztwa inwestycyjnego. Przejdźmy do kalendarium w tym szybkim przeglądzie, który nie będzie jakiś bardzo długi. Co tutaj mamy z ostatnich danych? Nie tak dawno mówiono, że Japonia będzie miała problem z bezrobociem i to będzie gwóźdź do, do trumny. Dzisiaj tak nie jest. Ciekawe też jest to, że inflacja na przykład bazowa C P I w regionie Tokio no jest oczywiście jest inflacją częściej wiodącą niż wsteczną, ponieważ struktura P K B Japonii jest zbliżona do struktury P K B Wielkiej Brytanii, skupienie wokół jednego, jednej dużej metropolii, która często rozlewa swoją inflację na inne rynki. Co prawda głównie w segmencie zaawansowanego przemysłu i niektórych usług, natomiast inflacja na poziomie trzech procent przy tym cyklu kredytowym jest normalna, jest zdrowa i Japonii dzisiaj nie grozi scenariusz grecki, tak jak niektórzy eksperci mówią. To nie jest dzisiaj problem dla Japonii. Problem jest japonizacja. To jest zupełnie inne zjawisko. Dane wstępne inflacji w strefie euro w blokach ekonomicznych, które, w których my widzimy wyższy wzrost niż oczekiwano gospodarczy, jest trochę wyższa. Co zresztą jest też zgodne z wpływem działań Europejskiego Banku Centralnego na krótkoterminowe obligacje. Europejski Bank Centralny może wpływać na te krótkoterminowe obligacje do dziewięćdziesięciu dni. Natomiast fakty są takie, że nie wpływa na długoterminowe obligacje w takim stopniu, jak ludzie myślą, że wpływa. Więc zwiększenie spreadu kredytowego stworzy większą inflację monetarną. Dlatego my możemy obserwować trochę wyższą, nieznacznie wyższą inflację w niektórych państwach strefy euro, przede wszystkim w sezonie wakacyjnym. Stany Zjednoczone są mniej y, atrakcyjne wakacyjnie z wielu różnych historii, przypadków, też Trumpa. Europa jest bardziej atrakcyjna w tym roku turystycznie, to widzimy w danych niektórych firm. Przede wszystkim strefa euro, południowcy. I tam będziemy obserwowali trochę większą inflację, ale to nie jest problem. Wyższa, nie ma dowodu statystycznego na to, żeby inflacja na poziomie pięciu procent była lepsza albo gorsza od tej na poziomie czterech. Czy inflacja na poziomie trzech była lepsza od na poziomie dwóch. Oczywiście dla konsumentów inflacja jest istotna, ale mówimy o firmach i o inwestycjach. To jest dla nas ważne. Firmy mają zdolność do przerzucania kosztów, więc to nie jest problematyczne. Więc ta trochę wyższa inflacja w niektórych miejscach w danych wstępnych nie jest alarmująca, raczej świadczy o stromym cyklu kredytowym, co widzimy po wynikach banków europejskich, które są znacznie lepsze od początku tego roku w stosunku do banków amerykańskich. No i to się przekłada na inflację monetarną. Czy Europejski Bank Centralny zmieni swoją politykę? Wątpię. Ze względu na to, że my chcemy w Europie, w Stanach Zjednoczonych mniej tego chcemy, ale w Europie chcemy większą akcję kredytową w celu pobudzenia gospodarki w segmencie prywatnym po to, żeby segment publiczny, na przykład wydatki na zbrojenia, nie stworzył kosztu recesyjnego wynikającego z kosztu obsługi tego, tej rzeczywistości, którą mamy. Nastroje gospodarcze i indeks konsumentów są nadal negatywne z jednego powodu, czy producentów, bo nie znamy sytuacji i umowy, dealu Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Dopóki tego nie poznamy, konsumenci zarówno w Stanach Zjednoczonych według metodologii Michigan czy w Unii Europejskiej według metodologii Eurostatu będą gorsze niż oczekujemy, co może tworzyć problemy w segmencie dóbr nie pierwszej potrzeby, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, bo Stany Zjednoczone płacą znacznie większy koszt sankcji.
O czym pisałem też na Twitterze, odpowiadając na komentarz, więc dobra nie pierwszej potrzeby są dla nas bardziej problematyczne niż inne segmenty. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Yy, tu mamy indeks Uniwersytetu Michigan. Jeszcze możemy wejść w dane z czwartku. Mamy dane def-, deflatora P K B ostateczne dla Stanów Zjednoczonych i dane anualizowane, które okazały się trochę gorsze. To nie jest taki duży problem. My oczekiwaliśmy, ja oczekiwałem trochę lepszych danych, ale negatywny wpływ Trumpa i znienawidzenie Stanów Zjednoczonych jako miejsca mniej przewidywalnego w tym segmencie szerokim, bo chociaż segment szeroki jest bardziej nieprzewidywalny, to inne segmenty skupione wokół półprzewodników radzą sobie lepiej. Więc to powinno być kontynuowane w ramach tego działania. Więc to są dobre dane i powinniśmy oczekiwać dalszej poprawy. Niebawem się pojawi kolejna aktualizacja. Mam nadzieję, że te szybkie sprostowanie nowego szczytu, które oznacza brak recesji, jest ważne. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.